Czasem trudno. To jest wyjątkowe miejsce w Zamku w Lidzbarku, bo to miejsce, kaplica zamkowa, nie zmieniła swojego przeznaczenia od 1394 roku. Lubię bardzo to zdanie, bo mało jest takich miejsc w naszym regionie. Każdy z biskupów starał się tutaj coś od siebie dodać. To miejsce wielokrotnie się zmieniało. Sklepienie zostało z końca XIV wieku, to piękne, gwiaździste, ale ten wystrój, który Państwo widzą, to jest wystrój ufundowany przez Adama Stanisława Grabowskiego, biskupa poprzednika Ignacego Krasickiego. To jest połowa XVIII wieku, to jest już wiek trochę ponawany, trochę baroku, ale to jest też ten wystrój i to miejsce, którym się szczycimy ogromnie. I kaplica zamkowa, na co dzień jesteśmy miejscem muzealnym, ale jesteśmy pod opieką parafii Świętego Piotra i Pawła w Lidzbarku Warmińskim. Pozdrawiam księdza kanonika Romana Chudzika bardzo, bardzo serdecznie. I to miejsce też wynajmujemy na wyjątkowe msze i uroczystości, jeśli arcybiskup sobie zażyczy i nie tylko, ale też tutaj mogą odbywać się śluby, chrzciny. I to miejsce na te uroczystości jest wyjątkowe i magiczne. I jak mówi moja załoga, ja nie wiem, na jakiej podstawie oni robią takie statystyki, ale podobno śluby tu zawierane, nie ma u roboty. Tak. A dzisiaj jest wyjątkowy moment, ponieważ udało się w ramach tego wielkiego trzeciego Norwega również przywrócić autentyczne, właściwe, XVIII-wieczne brzmienie temu wyjątkowemu instrumentowi, jakim są nasze organy piszczałkowe w tym przepięknym prospekcie organowym. Organy piszczałkowe wybudowane zostały przez organmistrza z Morąga, Krystiana Obucha, a prospekt organowy przez Bernarda Schmidta, też rzeźbiarza z Reszla, bardzo dobrego rzeźbiarza. Nad całym tym przedsięwzięciem, które było bardzo, bardzo trudne, bo instrument zachował się w całości oprócz swojego najważniejszego chyba, panie profesorze, elementu, jakim są piszczałki. Pod koniec wojny one zostały zdemontowane i ten instrument służył nam, bo przechodził renowację w latach 70., ale niestety nie do końca dobrą. I teraz udało się spowodować, że odzyskał brzmienie z połowy XVIII wieku. Ten cały proces to było zakłady organowe Dariusza Zycha przede wszystkim, ale całym tym procesem nadzorował, naszym ekspertem był znakomity profesor Krzysztof Urbaniak, związany z Akademią Muzyczną.
Związany z Akademią Muzyczną w Krakowie i w Łodzi, ale przede wszystkim rzeczoznawca też i ekspert Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, więc mieliśmy ten instrument w najlepszych możliwych rękach. I ja już zapraszam na koncerty, ale jeszcze bardzo bym chciała prosić pana profesora, żeby chwilkę powiedział, jaki jest program dzisiejszego koncertu i jeszcze minutkę też o samym instrumencie.
Szanowni Państwo, mam nadzieję, że będzie mnie słychać i mówić w sposób właściwy dla tego pomieszczenia.
Słychać bardzo dobrze.
Przed nami mniej więcej 20 minut spotkania z muzyką tych organów. Tak się składa, że instrumenty organowe, można powiedzieć, odbijają swoją epokę w swoim brzmieniu, w swoim wyglądzie. Tak też jest w przypadku tego instrumentu, który, można powiedzieć, jest głosem tego regionu. Zbudowany przez organmistrza wykształconego w Gdańsku i w Królewcu, Christopha Heinricha Obucha z wielopokoleniowej rodziny organmistrzów z Chorągia. Instrument z jednej strony nawiązuje do tego, co działo się w gdańskich realizacjach, bo na przykład geometria tych wspaniałych frontowych piszczałek scyny jest taka jak w gdańskim warsztacie Andreasa Hildebrandta, ale to, co znajduje się wewnątrz, budowniczy tego instrumentu wzorował głównie na tym, czego nauczył się w Królewcu u swojego drugiego mistrza, Adama Gottloba Caspariniego z tej słynnej trzypokoleniowej rodziny, która stawiała m.in. organy na Jasnej Górze, ale też wiele instrumentów w Wrocławiu. Długo można by mówić o tym, co wewnątrz tego instrumentu się znajduje. Ja powiem Państwu tylko, że instrument ten nigdy nie posiadał dmuchawy elektrycznej. Obsługiwany może być wyłącznie w taki sposób, że miechy znajdujące się w cokole w dolnej części szafy poruszane są ręcznie albo za pomocą demontowalnego, nieinwazyjnego zupełnie względem tej struktury urządzenia, które dzisiaj wykorzystamy, i to jest taka premiera, można powiedzieć, na gruncie polskim. Chodziło o to, żeby można było również grać na organach w takiej sytuacji, w której jakieś urządzenie zastępuje nam kalikanta. I to Państwo dzisiaj usłyszą także ten odgłos poruszanych miechów. A co dzisiaj usłyszymy? Zaczniemy od muzyki Johanna Sebastiana Bacha, który jest oczywiście tym najbardziej chyba emblematycznym kompozytorem muzyki organowej, który też ma duże związki z Polską, bo nie zapominajmy, że był jednak nadwornym kompozytorem ostatniego z naszych saskich królów. Ten tytuł uzyskał dość późno. Więc zaczynamy od Bacha. Najpierw fantazja C-dur, a potem Dwa opracowania bardzo pięknej melodii na tych terenach dobrze znanej. Wer nun den lieben Gott lässt walten, czyli kto los swój oddał w ręce Boga. Melodia naprawdę bardzo często opracowywana przez kompozytorów. Zatem zaczynamy od Bacha, ja uruchamiam miechy organowe. A oczywiście w dalszy ciąg programu będę Państwa wprowadzał na bieżąco.